Oj, już coś z ostrością nie tak. Witajcie kochani, po znowu jakiejś takiej dłuższej przerwie. Yy, cóż to ja chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że jakoś ostatnio nie miałam weny do nagrywania, bo jednak szóstego lipca oddałam swój telefon Xiaomi Redmi Note osiem Pro yy, do reklamacji. Dostałam telefon w grudniu, na święta, ale niestety od początku mój telefon szwankował. Szwankował jego zasięg. Na początku myślałam, że a może te telefony tak mają, że mają po prostu jakoś, nie wiem, słabiej łapią, ale ten problem e, cały czas narastał. E, robiłam przywrócenia fabryczne, wymieniałam dwa razy kartę SIM, no niestety nic to nie dało, ale teraz jak byliśmy nad morzem, to już była całkiem katastrofa, e, bo wchodząc na plażę, dotykając nogą piasku, e, mój zasięg całkowicie się tracił, e, było po prostu ograniczenie usług. Więc e, pff, już miesiąc temu myślałam o tym, żeby go oddać do reklamacji, no ale jak pani mi powiedziała, że to jest dwa trzy tygodnie, a nawet miesiąc, no to trochę mnie to przeraziło. Eee, no ale umówmy się, że i tak mnie to nie minęło i gdybym oddała już miesiąc wcześniej, to może już bym teraz telefon y, miała. A tak oddałam go dopiero szóstego lipca, dzisiaj mamy piętnasty, więc to jest dopiero dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć dni. I nie jestem zachwycona. Wszystko, co miałam w telefonie, zostało mi usunięte. To, że nie ściągnęłam sobie zdjęć i tak dalej, to oczywiście jest moja wina. Ale te wszystkie aplikacje, które miałam, niestety też zostały usunięte, bo musiałam przy panu, który pobierał ode mnie, brał ode mnie reklamację, musiałam usunąć, musiałam zrobić znowu przywrócenia, przywrócenia, ustawienia fabryczne, przywrócić. Więc wszystko to znowu zostało skasowane. Nie jestem zadowolona, bo miałam tam dużo ważnych aplikacji i cały czas zastanawiam się, jak to będzie dalej. Czytałam, w ogóle szukałam na internecie opinii, jak to jest z reklamacją w Xiaomi, ale powiem Wam, że nie znalazłam. Co jeszcze skusiło mnie, że, skusiło, skłoniło, żeby oddać swój telefon do reklamacji? A to, że yy, mamy znajomych, którzy mają yy, taki sam telefon jak mój. I niestety oni takiego problemu nie mają z zasięgiem, czyli ewidentnie coś działo się z moim telefonem. Eee, ostatnio jak byliśmy nad wodą, to ja miałam ograniczenie usług całkowite, a kolega, który stał koło mnie z takim samym telefonem, miał full wypas, a mamy w tej samej sieci telefony. Więc no dupa.
Myślałam też, że to jest od sieci. Kilka razy pani zmieniała mi ustawienia w Play, ale niestety no, nic to nie dało. No i musiałam oddać ten telefon, y, do reklamacji. Jestem ciekawa, jak ta reklamacja będzie rozpatrzona. Bardzo jestem ciekawa. Boję, najbardziej boję się tego, że nie uznają mi tej reklamacji. A jak mi nie uznają reklamacji, to tak naprawdę telefon o dupę rozczaść, bo on, jak idę tutaj do hurtowni obok, to mam, e, jedną kreskę i nigdzie nie mogę zadzwonić. Więc nie wiem, czym to jest spowodowane, co się tam dzieje. Więc, e, pff, jestem zła. Jestem zła, więc tyle. Mm. Teraz mam telefon od Mili. Mój stary telefon, y, H T C. Okazało się, że, y, przekładając karty do telefonu, niestety, ale ten telefon nie szczytuje moich numerów telefonów, które mam tutaj na karcie SIM. I nie mam ani jednego numeru telefonu, oprócz tych, co Milka miała, czyli do mnie, do taty, y, do mojej mamy, do moich rodziców, czyli do babci i do dziadka i do Kuby. Więc jest to, powiem Wam, denerwujące. Nie wiem czemu, y, nie ściągnęły mi się te, y, numery telefonów, chociaż mam je zapisane na karcie SIM. Dobra, bo coś tutaj szumi, grzumi i, i, i nie będziemy nic słyszeć. Y, dzisiaj mamy taki dość cieplejszy dzień, bo jak widzicie, jestem w sukience. Y, sukienka jest Sinsaya. W sukience, y, takiej letniej, ale jutro ma padać deszcz i ma być dziewiętnaście stopni. Więc to mnie po prostu przeraża, bo to lato w tym roku to nie jak lato. Jest, yy, takie dość chłodne. Słuchajcie, muszę się napić, bo chyba mi w gardle zaschło, dawno do Was nie mówiłam. Ach. Wracając jeszcze do tego. Uff. Nie lubię wody. Ściągnęłam, to już Wam mówiłam, że ściągnęłam paznokcie. Paznokcie. Ściągnęłam, no, żel. I od czasu, kiedy nie mogliśmy chodzić na paznokcie, czyli to jest w marcu miałam iść, już nie mogliśmy iść, czyli od marca nie mam paznokci. Marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, lipiec, cztery miesiące. Używam odżywki do paznokci, ale muszę Wam powiedzieć, że odkąd nie mam paznokci, to moje skórki to jest podob-, pod-, to jest po prostu katastrofa. Jak tylko widzę gdzieś jakąś haczącą się skórkę, zaraz ją obgryzam. Obgryzam ją tak, że aż mnie całe boli i nie wiem, co mam z tym zrobić, bo to jest normalnie silniejsze ode mnie. A jak miałam te paznokcie, to jednak tych skórek jakoś nie obgryzałam.
Mm, paznokcie mam ok, nawet bez używania odżywki, a robiłam paznokcie trzy albo cztery lata bez przerwy, ale jest wszystko ok, nie łamią się ani nic takiego. Myślałam o hybrydzie, ale też nie wiem, czy, czy, czy męczyć te paznokcie. Wiecie co, jak robiłam paznokcie, to nie wyobrażałam sobie, żeby nie mieć paznokci. A teraz jak nie mam ich cztery miesiące, wiem, że te dłonie nie wyglądają tak ładnie jak, jak z paznokciami, ale myślę, że jak dojdę do wprawy i przestanę już moje skórki męczyć i ładnie sobie zrobię paznokcie, to będzie git. Ale jak na razie nie śpieszy mi się. Yy, pod koniec lipca idziemy na wesele. Yy, kupiłam sobie sukienkę na Vinted, chyba tak. To jest ta strona z ciuchami takimi, wiecie, używanymi. Udało mi się kupić sukienkę, taką jak chciałam, za trzydzieści złotych, gdzie pani była w niej raz tylko na też takim yy, weselu. Taka krótka sukienka, taka wiecie, w kształcie litery A to się mówi. Więc tak, zastanawiałam w ogóle się właśnie, czy iść do fryzjera. Ale normalnie ja do swojego fryzjera chodzę co cztery, pięć, a nawet sześć miesięcy, bo mam taki kolor tutaj zrobiony, że jak mam ciemny odrost, to nawet tego tak, nie rzuca się to tak w oczy, wiecie, jak, jak macie taki blond bardziej pod żółty, taki ciepły, no to to się rzuca w oczy, ale ja mam taki zimny, srebrny i ten odrost tak nie rzuca w oczy. No i zastanawiałam się, czy iść do swojego y, fryzjera y, teraz, przed tym weselem. Ale doszłam do wniosku, że to nawet nie będzie, no nawet by nie było dwa miesiące y, od ostatniej wizyty, bo byłam pod koniec maja, więc nie, jakbym chciała iść teraz, to jest półtora miesiąca, więc to chyba jest bez sensu i wytrzymam, nie jest aż tak źle, nie jest aż tak źle, więc raczej nie będę tych włosów męczyła przed tym weselem i poczekam po prostu, pójdę za dwa, trzy miesiące, tak jak robię to zawsze. Skończyło się nagrywanie, musiałam włączyć jeszcze raz, więc yy, chyba po prostu poczekam i pójdę yy, tak jak mam iść. Nie ma tragedii, więc, więc git. Yy, coś jeszcze chciałam powiedzieć? Nie wiem. Matko, jak nie warczy, to stuka coś. A przychodzi tutaj do nas dalej ta kotka. Raz ją pokazywałam wam na filmiku, że przychodzi kotka i ostatnio przestraszyłam się, że, bo ona nie da do siebie podejść. My ją karmimy, ale ona nas tak, wiecie, omija metr naokoło nas. I yy, ostatnio, wczoraj, no nie ostatnio, tylko wczoraj słyszałam miauczenie. Ale takie miauczenie, miauczenie i wydawało mi się, że miauczy to więcej kotów niż jeden.
Więc y, poszłam tam zobaczyć i bałam się, bałam się, że y, gdzieś ma małe. Bo tak naprawdę nie wiedziałabym, co zrobić z tymi małymi, znaczy no, chyba bym je zawiozła do schroniska, bo no nie wiedziałabym, co z nimi zrobić. Jej się nie da złapać w ogóle, znaczy nie da się złapać, ona, tak jak mówię, ona niby przychodzi do nas po jedzenie, ale zbliżyć się do niej nie można na dwa metry, bo ona zaraz y, ucieka. Chociaż jak jest głodna, to tutaj siedzi przy progu i miauczy, ale jak tylko wstaje, to zaraz, zaraz ucieka. No i powiem Wam, że martwię się tym, że y, może nam tutaj gdzieś przyprowadzić y, małe. Z drugiej strony, umówmy się, że nie wiem, czy to jest kot, czy kotka, ale ostatnio była taka dość taka przy sobie, dlatego doszłam do wniosku, że to kotka. Ale wczoraj chodziłam tutaj po terenie warsztatu, no nie wchodziłam tam dalej na te pola, bo tam dalej mamy takie pola. Więc mam nadzieję, że nigdzie nie przyniosła nam kotków, bo no kurczę, no to by było przerąbane, bo ani jej złapać, ani nic, więc nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Myślę, że tro... Kurczę, cały czas mi to ostrość gubi. Myślę, że już się z Wami e, trochę nagadałam, więc e, kończę. Wrzucę dzisiaj ten filmik i będę czekała dalej na, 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 na swój telefon, na wiadomości jakiekolwiek, e, które dotyczą mojego telefonu. Powiem Wam, że dzisiaj wpadłam na pomysł, że mogę wejść i sprawdzić. W ogóle oddawałam telefon w Media Expert, bo tam go kupiliśmy. I e, sprawdzałam dzisiaj status swojej reklamacji, ale niestety na czerwono pisze, że telefon poszedł do serw- autoryzowanego serwisu. No tak też miało być, więc tak też było. I uwierzcie mi, że czekam na ten telefon, na telefon z Media Expert, że mój telefon już jest, bo to jest przerąbane, jak macie wszystko w telefonie, maile i tak dalej. Przerąbane. Dobra, widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa!